Dawniej w niektórych wsiach nie było kościołów, więc dzieci oraz młodzież spotykały się przy wiejskich kapliczkach, by urządzać nabożeństwa majowe. Taką modlitwę połączoną ze śpiewem pieśni prowadziła najstarsza osoba z danej grupy. Każdego majowego dnia pod wieczór z różnych stron wioski dobiegały piękne śpiewy, które budowały niezapomnianą atmosferę modlitwy, zadumy i radości.
Same kapliczki otaczano wielką czcią. Dbano o nie i ustrajano je żywymi kwiatami. Stawianie kapliczek, świętych figur oraz krzyży przydrożnych przybrało masową formę w osiemnastym i dziewiętnastym wieku jako wyraz podziękowania za odzyskane zdrowie, uchronienie od zarazy, głodu czy innej klęski, za wysłuchanie próśb czy za szczęśliwy powrót z wojny. Te obiekty stawiano głównie z potrzeb duchowych oraz obrzędowo-kulturowych.
Obecnie nastały trudne czasy, w których nie możemy gromadzić się masowo w kościołach na nabożeństwach majowych. Dlatego zachęcamy do wykonywania tradycyjnych śpiewów i modlitw do Najświętszej Maryi Panny przy najbliższej kapliczce. Często stoją one zaraz przy naszym domu.
Jak wspaniale będzie usłyszeć na nowo piękne maryjne pieśni niosące się pośród umajonych łąk i drzew. Dla tych wszystkich, którzy wolą modlić się w domu, pierwszego maja o godzinie osiemnastej zaśpiewa nasz zespół. Zapraszamy do odmawiania wspólnie z nami litanii loretańskiej każdego majowego dnia. Bądźcie zdrowi!